Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Jest niedziela, siódmego sierpnia, godzina siódma, a ja już jestem na polu. Garecik w rękę, Simplex jeszcze nie odebrany, ale to nic, nie szkodzi. Moje monetkowe pola. Sporo monetek tutaj wychodzi. Ale jeszcze ziemia nie zruszona, w tym roku było to schodzone, ale może, może akurat coś się trafi. Nie pamiętam, któreś kawałki były już posiane, jak tutaj się zjawiłem pierwszy raz. I nie mogę sobie przypomnieć, które. No ale nieważne. Zobaczymy. Wydaje mi się, że ten, ten chyba był chodzony, ale tamten chyba nie. Nie wiem, zobaczymy, mam cały dzień. Dobra. Widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy dołek na żywo. Pierwszy sygnał. Głęboko. A kurde, torebka moja. Widzicie? Widzicie? Dobrze, daleko nie odszedłem. Torebka i pinpointer. Ach, tych gratów tu w tym samochodzie. O masz ci los. Jadę wywieźć trochę rzeczy do mamy. <laughs> Jest torebeczka. No dziś leży digerek od sapera, ale... <coughs> Ale na polu to nie bardzo używam. Kanapeczka. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że monetka. <laughs> Dobrze by było. No i co my tu mamy? Gdzie my to mamy? Gdzie to jest? Łuska, tak jak myślałem.
Tutaj było sporo łusek tutaj wychodzi. Ale skoro jest łuska, to znaczy, że ten kawałek nie był chodzony. Także do następnego. No i mamy guziczek, tak zwany gaciak, kalesoniak, zwał jak zwał. O, jeszcze z ostatnich poszukiwań kopiejka. Guzik, właśnie ten materiał straciłem. Co? No nic. To co my mamy? dwadzieścia groszy P R L. Tu właśnie jest ten ładny guziczek. Cywilny, brytyjski. To być może jest srebro. Nie wiem. Ale no nie wiem, nie chcę mi się strzelać. I to jest kopiejka jakaś. Trzy kopiejki. Czy dwie. Po, spalo, po spaleniu jakimś. No nic, lecimy dalej. Ale fajne. Kurde, nie mam szczoteczki, nie wziąłem. Jakaś wpinka, ale stara. Ładna. To może być jakaś... Nie, to jest chyba jakaś wpinka. Ale już jestem na końcu. Końcu, koniec pola. I wyszedł tylko guziczek, kilka łusek. Stare sztućce, kawałki. I teraz to. Piękne. Tam już druga strona Bugu. Piękne. Fajne, fajne, fajne. Dobra, widzimy się później. Sprawdzamy na żywo. Sprawdzamy na żywo. Aha. <laughs> Co jest? Coś wypadło? O, jest monetka chyba. Boratynka, chyba mi się wydaje. Ewentu... O, jaki zajaździk. Ale jest. Co to my tu mamy?
Powiem wam, boratynka. Chyba raczej, chociaż no wielkość boratynki. Raczej boratynka. No i jest pierwsza krągłość, super. To znaczy, że dobrze trafiłem w kawałek pola, którego jeszcze nie zdążyłem przejść. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć. No i patrzcie, co się trafiło. Są jakieś zdobienia na tym. Jakaś, jakiś kubeczek? Ciekawe. Co tam się dzieje w tych krzakach? Są jacyś ludzie, ale siedzą nad wodą. Nie, ale nieważne. My nie o tym. No ciekawy fant. Nie wiem co to, ale coś od czegoś. Nie wiem, czy to jest... To raczej od ciągnika chyba nie jest. Co to tam piszczy? Jakieś ptaki chyba. Dobra, nieważne, szkoda czasu. Lecimy dalej. Dla tych, którzy myślą pewnie, że nie mam pozwoleń. <laughs> Jest pozwolenie od W K Z u, jest pozwolenie od właścicieli gruntu, więc luzik. A my kopiemy dalej. Po krótkiej rozmowie lecimy dalej. Oj, chyba dzisiaj będzie cieplutko, tak mi się wydaje. Już jest godzina po ósmej dwadzieścia pięć, a ja już w krótkim rękawku. Dobra, lecę dalej. O, już mamy dwie godzinki. Dwie godzinki za sobą kopania. Czas zjeść kanapeczkę.
Bele się robią. No, czekamy i czekamy, aż tu reszta się wykosi. Niedługo będzie orane, więc przyjdziemy jeszcze raz. Bo dlaczego by nie? A więc co? Ja gdzieś tu mam kanapeczkę. O, i mam dwa batoniki od Edytki. Super, super, super. Zapomniałem. Oj, przepraszam za te hałasy. Smacznego. No i tak to. Wszystko jest do przejścia. Cały ten teren. To i nie tylko. Ech, dowiedziałem się, znaczy dowiedziałem się. Mm. Mam pozwolenie w sumie na całą wieś obok, na wszystkie pola. Tam jest trzech gospodarzy. Jest rozmawi- było rozmawiane. Śmiało wpadaj. Nikt problemów nie będzie robił. Tylko wiadomo, W K Z, nie? Słabe to nasze prawo, no ale co zrobić? Dobra. Ja jem i lecę dalej. No i, no i wyszła taka oto klamerka. Długi czas nic. Wydaje się stara. Dobra, lecę dalej. Dobra, tu nieopodal tej klamerki są dwa sygnały, chyba jeden z lewej, drugi tutaj. I znów mi pointer wyłączony. No tym razem nic ciekawego, jakiś zlepek aluminium. On. Jest i on. <laughs> Jakby tego nie było. No co, do wora. I lecimy dalej. No i jest i pół szczęścia. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Już mam prawie całe pole zrobione. Zostało mi dwa razy przejść. I chyba wejdę na tą łąkę obok. Bo wcześniej była duża trawa. Chyba za bardzo po niej nie chodziliśmy.
I tutaj widzę mały pasek. Dobra, jest co robić, nie? Dobra, lecę, bo mi się już wszystko leci z rąk. Tyle, w temacie. Powiem wam, że cienko. Od dłuższego czasu od tamtej klamerki nic ciekawego. Kupa łusek. I na tyle łusek, ani nawet ani jednego guzika. No co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie? Idę do samochodu. Idę do samochodu, się napiję. No i gdzie? No i gdzie jest ta łuseczka? Gdzie jest ta łuseczka? Tararira. No jak nie łuska, to kawałek tubki. No nic. Lecimy dalej. Zostańcie ze mną na żywo, może akurat. Może włączona kamera. Może zrobi się wstyd ziemi i coś rzuci ciekawego. Już nawet nie wiem, która jest godzina, tak się wciągnąłem. jedenasta za pięć. Sporo czasu minęło. Miałem tylko jedną kanapkę. No najwyżej do dwunastej pojadę do mamy na obiad. I o szesnastej chyba chłopaki ze stowarzyszenia mają wyskoczyć, kopać jakieś ognisko. Te sprawy, no ale nie wiem, czy, czy ja skoczę. Ach, metal chyba. I to drobny. No niby challenge, każdy ziom zbiera złom. Staram się zbierać wszystko, co takie grubsze. W sumie zobaczycie na podsumowaniu. Trochę tego jest. Trzeba czekać, aż przerzucą tą ziemię, bo w tamtym roku było chodzone.
No i co? Najważniejsze, że spacer jest. Zrobiłem jedenaście tysięcy dwieście kroków. No ale jeszcze jest godzinka. Tu jest pole i za tym, za tym zbożem, to nie wiem, co to jęczmień, czy to jęczmień chyba, czy żyto, nie wiem, nie znam się. Jest łączka i za łączką też są pola po ow, znaczy rżysko po owsie, takie jak tutaj. Więc tu jest spoko. Wydaje mi się, że tamto pole jeszcze da. Tamto co chodziłem wcześniej, co znalazłem ten, tą, koron, tą koronkę, monetkę, guzik i tą klamerkę. No jeszcze da, tylko trzeba po prostu przerzucić tą ziemię. W tym tygodniu pewnie będzie przerzucona. Zbliżamy się do końca pola. Tu chyba w tym miejscu, albo tu przy tym drzewie. W tamtym roku znalazłem fajną zawieszkę z tysiąc dziewięćset trzeciego czy tysiąc dziewięćset z papieżem Leo. Jakaś taka odpustowa zawieszka. Ciekawa. Ogólnie. Obrócę się jeszcze tą miedzą. Pójdę. Chyba przestawię autko trochę tu bliżej. O, wyłączymy. Stawię rękawiczki. Czas się napić wody. Zrobiłem cztery długości bez, długości bez przerwy. Także widzimy się po przerwie. No i w końcu mamy kolejna krągłość, kolejna boratynka z orzełkiem. Dobra, lecimy dalej. Fajnie, fajnie, bo już <laughs> to chyba też boratynka, tak, no. Wielkość ta sama, ta druga w lepszym stanie. Coś jest. Ciekawi mnie, co to jest ta, co to jest, co za korona, co to za wpinka. Wpinka jakaś. Nie wiem, czy to jest od jakiegoś munduru. Nie kojarzę. Może jak wy kojarzycie, to napiszcie w komentarzu. Lecimy dalej. Jest kolejna monetka. pięć groszy współczesne.
Nie wiem, który rok. dwa tysiące. dwa tysiące. dwa tysiące z kawałkiem, nieważne. Myślałem, że coś fajnego. No ale monetka to monetka, nie? Ważne, że są sygnały. To już się cieszę, bo przeszedłem teraz na kolejną działkę i są sygnały, więc... Więc jest dobrze. Dobra, lecę dalej. A więc przyszedł czas na podsumowanie. Tyle łusek. Tego nawet nie zabieram, wiadomo. Tyle złomu. Tu są jakieś pozostałości pozostawię. To do złomu. No i najważniejsze. To tak. pięć groszy współczesne. Nic ciekawego. Eee, jakaś stara klamerka. Najciekawszy fan dnia jest oto korona. Jakby jakaś przypinka, zapinka, jakby do jakiegoś sznura może mu, nie wiem. Nie wiem, nie jestem w stanie tego powiedzieć. Dwie boratynki, no i gaciak. Tak to się prezentuje. No to jest, to jest fajny fancik. Podoba mi się bardzo. A jak może wiecie, co to jest, to piszcie w komentarzu. Dzięki wielkie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.